List do Świętego Mikołaja. Dawno, dawno temu, za siedmioma górami i czterema jeziorami, w wielkim, ciemnym lesie, na przepięknej, jasnej polanie mieszkał Smoczek Kroczek i jego przyjaciele: słoń, żyrafka i struś. Pewnego razu przyjaciele czekali na Świętego Mikołaja.
Wiecie może, kiedy przybędzie święty Mikołaj?
Święty Mikołaj przyjdzie po Wigilii.
Ale kiedy jest Wigilia?
Tak do końca to ja tego nie wiem.
A kto to wie?
No jak to kto? Pani Sowa!
Jak tylko czegoś nie wiemy, to idziemy do pani Sowy.
No właśnie. To co? Idziemy do pani Sowy?
Nie, nie musimy iść do pani Sowy, bo ja wiem, kiedy jest Wigilia.
Kiedy?
Kiedy?
Dwudziestego czwartego grudnia.
Aha!
No, no, no.
Aleś mnie zaskoczył, smoczku Kroczku. Skąd ty masz takie wiadomości? Jak to możliwe?
Skąd wiesz, kiedy jest Wigilia?
Rodzice mi kiedyś opowiadali, mamusia. I ja to zapamiętałem.
Aha, rodzice ze Smoczej Krainy?
Z tej smoczej krainy, o której wam kiedyś opowiadałem.
To już niedługo. dwudziestego czwartego grudnia to już za kilka dni.
Hurra, hurra, hurra! Za kilka dni! Jej! Będzie Mikołaj i prezenty! Tak, prezenty!